Znajdujemy się w gminie Chmielno, gminie odznaczonej jako gmina atrakcyjna turystycznie, nazywanej Perłą Pomorza, Perłą Kaszub. Nie bez kozery. To naprawdę wyjątkowa gmina. Czy na niespełna 78 kilometrach kwadratowych można zaproponować wiele atrakcji turystycznych? Oczywiście, że tak. I za pomocą naszego nowego projektu Chmielno TV postaramy się udowodnić Państwu tą tezę. Będziemy przedstawiać relacje bieżące z życia naszej gminy, inwestycje, życie codzienne mieszkańców. Sięgniemy historii, pokażemy Państwu piękną i bogatą historię Chmielna. Pokażemy Państwu to, co najpiękniejsze, czym się szczycimy. Piękne krajobrazy, bogata baza turystyczna. Sięgniemy również do kultury, do sportu. Zaprezentujemy nasze sołectwa. Zaprezentujemy wiele ciekawych historii związanych z Chmielnem. Oglądajcie Państwo kanał YouTube, subskrybujcie go. Serdecznie zapraszamy. Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno.
Chmielno to letnia stolica Kaszub, stolëca rodny mòwë, turystyczna perełka Pomorza, najbardziej jeziorna gmina na Pojezierzu Kaszubskim, Zagłębie Truskawek Kaszubskich. Chmielno to gmina atrakcyjna turystycznie. Projekt Chmielno TV to przedsięwzięcie realizowane z myślą o mieszkańcach gminy i turystach odwiedzających nasz region. Koniecznie subskrybujcie kanał Chmielno TV i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco i nie przegapić żadnego programu.
Odwiedzajcie nas Państwo systematycznie, zaglądajcie na kanał YouTube. Zapraszamy.
Zapraszamy.